Siema mordeczki, witam Was bardzo serdecznie. Znajdujemy się w mieszkaniu, które wykończamy i w dniu dzisiejszym po raz kolejny chcę Wam pokazać, w jaki sposób, na co zwrócić uwagę, zdejmując wymiary blatów, które mają być wpuszczane w okno, w parapet. Blat będący parapetem. Nazywajmy to jak chcemy. No i pokażę Wam, na jakie ważne rzeczy też musicie zwrócić uwagę, biorąc pod uwagę, biorąc, zwrócić uwagę, biorąc pod uwagę. Na co warto jest zwrócić uwagę, projektując same meble. Takich uwag będę miał tutaj tak naprawdę kilka, ale o tym Wam zaraz opowiem. Pomiary blatów mam zdjęte, więc tak jak te blaty zdejmę i rzucę już na warsztacie, powycinam, tak te blaty przyjeżdżają tu i ja już ich nie będę ruszał. Na miejscu jedynie wycinamy zlewozmywak, z tego tytułu, że inwestor tego zlewozmywaka nie ma. Piękna czarna ściana za mną. Ale ja obracam kamerę i jedziemy. To, co jest najważniejsze, to za oknem widzicie czerwoną bestię, czyli mojego Fiata. Ale teraz tak, cała kuchnia wygląda w sposób następujący. Tutaj brakuje nam szafki, nie możemy jej założyć z prostego tytułu. Był to kabel zasilający do jakiegoś oświetlenia kinkietowego, bo wstępnie na tej ścianie, tu gdzie mamy tą szafkę, tych szafek miało w ogóle nie być. Miał być tylko jeden okap kominowy i tu miał, miał wisieć jeden kinkiet tu, drugi kinkiet w tamtym miejscu. No niestety trochę się to pozmieniało i teraz ten przewód trzeba wkuć za szafkę, bo szafki są głębokości trzydziestu czterech centymetrów, a przewód wychodzi na trzydziestu pięciu prawie. Wychodzi centralnie na samym skraju naszego korpusu, więc ten przewód musi zostać po prostu cofnięty tam. Dodatkowo szafka zresztą, którą tutaj zrobiliśmy, jako że ta ściana na samym końcu lekko nam ucieka i nie ma kąta, no to musiała być zwężona o pół centymetra prawie. Tak więc my ją ścięliśmy z kąta, aby przednia krawędź idealnie nam dolegała do ściany względem tylnej krawędzi. No i jest to tyle. Ale teraz przy blatach, na co zwracamy uwagę? Po pierwsze, robimy sobie podcięcie na nasz sam blat. Z jednej strony i ze strony drugiej. Następnie ja Robię ten wymiar, będzie miał trzysta osiemdziesiąt milimetrów, czyli wymiar, który będzie tu, będzie wymiarem trzystu osiemdziesięciu milimetrów i on się będzie nam chował tutaj praktycznie o centymetr. A z drugiej strony z kolei mamy wymiar osiemset dziewięćdziesiąt pięć milimetrów i tu w tym miejscu również blat nasz się będzie chował praktycznie centymetr w ścianę, czyli to podkucie robimy po prostu głębsze. Jak widzicie, tutaj glefy nie mają kątów. Tak więc z tymi glefami też jest ten problem, że ten kąt jest rozchodzący. Ja wolę ten blat wcisnąć nieco dalej. Poczekajcie chwilę. Sorry, ale miałem telefon od dziewczyn z lokera. No i teraz tak. O czym mówiłem? Aha. I ten kawałek blatu również nam się będzie chował tutaj o centymetr, więc nieważne jest to, w jaki sposób nam ten glef się rozjeżdża, bo blat i tak, i tak będzie w środku schowany. Mam już zaznaczony zamek. Wiem, jaki, z której strony będzie łączenie nam wychodziło. Tutaj mamy ten ogromny plus, że po raz kolejny łączenie będzie bez śrub, ponieważ blat, robiąc krótszy z tej strony o dwa milimetry, wstawię sobie tutaj poduszki i poduszkami wypchnę nasz zamek w kierunku tego drugiego, czyli ten męski będę wypychał w kierunku zamka żeńskiego. I to będzie tyle. I to łączenie będzie tutaj. Nie będę potrzebował żadnych śrub rzymskich, nierzymskich i tym podobnych rzeczy. Tylko na zasadach poduszek zepchnę sobie dwa blaty i je połączę. No, to jest jedna rzecz. Następnie wytrasowałem sobie miejsce i położenie naszego, naszej płyty indukcyjnej, które wychodzi nam z tej krawędzi tu na milimetrów siedemset siedemdziesiąt. I również całą indukcję naszą wytnę sobie na warsztacie. Z indukcji leżącej tam wezmę sobie tylko samą instrukcję, żeby, albo może spiszę rozmiar otworu, chociaż one są zazwyczaj standardowe. Tutaj mamy słupek na piekarnik i we wstępnej wizji miało być tak, że cały bok tego słupka miał być lakierowany i te szafki poszłyby nam o osiemnaście milimetrów w bok. Inwestorce się to nie podoba, więc cały panel lakierowany, który będzie szedł, będzie się zaczynał od blatu i będzie szedł do samej góry. No to zdradzę Wam jeszcze jeden, jeden sekret, jedną tajemnicę, jak robimy gniazdka. Teraz tak, z racji tego, że Wy ten słupek kojarzycie, bo był nutowany, głębokość samego słupka jest pięćset siedemdziesiąt, wieńce mają pięćset dziesięć, tak więc nam z tyłu tutaj zostaje w granicach sześciu centymetrów luzu. I my nie patrzymy i nie sugerujemy się tym, jak wychodzi nam gniazdko, tylko my gniazdko przenosimy bezpośrednio nad piekarnik. Tutaj wstawimy normalnie ramkę razem z gniazdkiem do naszej płyty H D F, a tutaj zakładamy przepust kablowy. Wtedy możemy bezpośrednio, w łatwy sposób zdemontować sobie nasz piekarnik, wyciągnąć go. Ja go wsadziłem tylko po to, żeby sprawdzić, czy wymiary całego piekarnika podane w instrukcji zgadzają się z tym, co my zrobiliśmy i wszystko wychodzi idealnie, tak więc nie ma z tym najmniejszych problemów. Słupek cały wygląda tak. No i teraz jeszcze jedna rzecz. Tutaj jest kurwa lekkie pierdolnięcie z H D F-ką, ale to akurat Marek frezował, nie ja, proszę się odczepić. Tutaj wyjście kominowe. Tutaj będziemy mieli wyżej, macie zaznaczoną rurę kominową. My tą rurę, cały przepust najpierw, bo to będzie kolano dziewięćdziesiąt stopni, wsadzimy na górze, w tamtym miejscu i będziemy musieli je delikatnie zapianować, aby ta rura nam się nie cofała i nie wychodziła. Tu oczywiście na cały okap zostanie zrobiona zabudowa i z tymi szafkami okapowymi, tak jak zresztą z tymi na indukcję, my się nieco schytrzyliśmy i nie robimy szafek sześćdziesiątek, tylko robimy szafki siedemdziesiątki. Jaka by to indukcja nie była, jaki by to nie był okap, to my mamy po prostu więcej miejsca do dyspozycji do tego, żeby móc go sobie tutaj swobodnie zabudować, zamknąć i wtedy nawet tu w tym miejscu będziemy w stanie zamontować niżej prowadniki do naszych frontów i ten front wisi dużo, dużo lepiej i dużo stabilniej. No więc tak to wszystko wygląda. Podejście pod indukcję, pod siłę. Tutaj wycinamy otwornicą sto dwudziestką piątką, nie pamiętam, z tego tylko i wyłącznie tytułu, że tu elektryk podpinając nam całość będzie zakładał jeszcze z tyłu najprawdopodobniej puszkę natynkową, hermetyczną jakąś, nie pamiętam. To była akurat prośba ze strony elektryka i inwestora. A wycięcia pod hydraulikę robimy w ten sposób. Bardzo, bardzo często w szafkach kuchennych nie dajemy pleców w ogóle w tych szafkach, które wychodzą nam za, pod zlewem. Ale w tym wypadku z racji tego, że ta ściana była taka trochę usrana i posrana no z lewej i z prawej strony, czy tam z prawej i lewej. Tak więc my tutaj sobie robimy normalne wycięcie w postaci takiego kwadratu, prostokątu, nazywajcie to jak chcecie, aby móc sobie swobodnie i bez żadnych przeszkód wkręcić zarówno zawory od wody, jak i się później zbierać z syfonem. Gniazdko do naszej zmywarki, które znajduje się tam, a zmywarka będzie obok, jest wyciągnięte również w tej szafce zlewozmywakowej. I teraz jedna bardzo ważna kwestia, ponieważ ta kuchnia nie jest do końca taką kuchnią normalną i standardową. No, wysokość kuchni do górnej krawędzi naszych szafek wynosi obecnie dziewięćdziesiąt i pół centymetra i stosując zwykły, klasyczny front otwierany, musielibyśmy robić wszelkiego rodzaju jakieś cudowne rzeczy w postaci wyższego frontu, blend, cokołów i tym podobnych cudów.
Tu mamy zmywarkę z frontem ślizgowym. I ta zmywarka z frontem ślizgowym na spokojności może być ustawiona, to jest z Electroluxa. Już ich kilka zamontowaliśmy, może być zamontowana maksymalnie do chyba dziewięćdziesięciu jeden centymetrów. Tak więc front ślizgowy nam tutaj na luzaku wchodzi. Nie musimy się martwić o jakieś podcinania cokołów, robienie zaślepek i chuj wie czego jeszcze, za przeproszeniem, więc wszystko będzie pasowało idealnie. Więc ja mam zdjęte pomiary, więc ja mam zdjęte wymiary blatów, mam już zdjęty wymiar ścianki przyblatowej, bo ścianka przyblatowa wychodzi nam również z Lancelota i ta ścianka przyblatowa znajdzie się w tym miejscu od razu po położeniu blatów. Gniazdka elektryczne, otwory, wszystko już akurat przy ściance przyblatowej robimy na miejscu. Nie, nie zdejmuję tych wymiarów i nie robię tego na warsztacie z tego tytułu, że istnieje duże prawdopodobieństwo zrobienia tego. A tego byśmy chcieli po prostu najzwyczajniej w świecie uniknąć. Więc słuchajcie, jeżeli Wam będzie pasowała taka forma przekazywania też poniekąd, może to nie są newsy jakieś, no kurwa, nie wiem jak to nazwać w ogóle, ale przekazywania tego rodzaju informacji w postaci takich krótkich, mam nadzieję, że to będzie krótki filmik, no to dajcie mi po prostu znać, a będę się starał na, z każdej roboty jakiejś takiej, może nie codziennej, nie tuzinkowej, robić Wam tego typu relacje i wrzucać je na naszego YouTube'a, nie? Więc jeżeli zainteresował Cię ten film, nie przeszkadza Ci widok mojej facjaty, to zostaw po sobie łapkę, komentarz. Pamiętaj, że jeżdżę czerwonym Fiatem Ducato. Ostatnio mnie spotyka jakiś chłop na mieście. Słuchajcie, pozdrawiam go bardzo serdecznie. Opuszcza szybę, stoi na światłach, najpierw stał się przygląda, tak się przygląda, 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 przygląda. I raptem opuszczę szybę i Wojtas, to ty! Ja mówię, kurwa, to ja. Aż się zawstydziłem, słuchajcie. Było mi po prostu głupio, no bo się nie spo... no tam kilka razy już gdzieś tam po hurtowniach się tak z takimi sytuacjami spotykałem. No ale powiem wam szczerze, szał chuja, nie? Jestem rozpoznawalny. I dziękuję wam za to, że jesteście. Trzymajcie się ciepło, pozostańcie w zdrowiu, szczęściu, z tą piękną pogodą za oknami, bo jest naprawdę cudowna, piękna polska złota jesień, a ja się zabieram kurwa za robotę, nie? Więc proszę mi nie przeszkadzać. Trzymajcie się i do zobaczenia.